Magazyn Zimowa Jazda. Dzień dobry, nazywam się Karolina Lisik i jestem tutaj po to, aby oprowadzić Państwa po ośrodkach zimowych przeznaczonych zarówno dla narciarzy, jak i dla snowboardzistów. Dzisiaj znajdujemy się w słowackiej miejscowości Donowale, gdzie znajduje się jeden z największych ośrodków zimowych w całej Słowacji. Jeśli jedziemy z Krakowa, mamy do pokonania zaledwie 200 km, przekraczamy granicę w Chyżnem, kierujemy się na Bańską Bystrzycę i jesteśmy na miejscu. W dzisiejszym programie znajdzie się coś zarówno dla narciarzy, jak i dla snowboardzistów. A przy mnie Konrad Dymbogurski, doświadczony narciarz. Od 12 lat mieszka na Słowacji. Konradzie, powiedz mi, znasz te stoki. Dzień dobry Państwu. Tak, znam Donowali, chociaż zwykle jeżdżę gdzie indziej. A dzisiaj. Sprawdzimy, jak jeździ się po tutejszych stokach. To jest bardzo dobry pomysł. W takim razie e, sprawdź e, stoki narciarskie e, i przyjść tutaj i podzielić się wrażeniami. E, natomiast e, ja preferuję bardziej jazdę na snowboardzie, sprawdzę, co stop ma przygotowany dla snowboardów. Widzę, że kona zmierza w moją stronę. Zaraz dowiemy się, jak mu się jeździło na tych stokach. Zacząłem od Nowej Holi. Bardzo sympatyczna góra. Taka nie za długa, nie za krótka, taka w sam raz. Można tu zjechać bez wysiłku na jeden raz. Jest tam troszkę takich ostrzejszych miejsc, i to jest góra dla narciarzy, którzy umieją jeździć spokojnie. Tam sobie można poszaleć, na tych spadkach można sobie pokręcić, można na dole pojechać carwingiem, więc wszystkie możliwości, jakie góra daje, to ta góra nam dostarcza. Natomiast tutaj, później się przeniosłem na Zachraliście, to to jest takie, już to nie jest ośloa łączka, ale to jest taka górka, na której ktoś, kto, jak to się po słowacku mówi, chce sobie brusić technikę, to znaczy ostrzyć technikę, może sobie to robić tutaj, i to jest dla takich narciarzy, którzy jeszcze nie powinni się wybierać na nową holę A już ich nudzi jeżdżenie, jeżdżenie po płaskim, oni sobie tutaj bez wysiłku, bez wysiłku poradzą. Także generalnie fajnie. Widzieliśmy tam plac zabaw dla dzieci, też, też przechodziłem koło niego: no to, to to jest żyć, nie umierać. Dla dzieciaków. Można sobie tutaj spokojnie. Pojeździć, każdy znajdzie coś dla siebie. Ze mną przedstawiciel ośrodka, pan Mirosław Dobrota, który opowie nam o szczegółach, co dokładnie znajduje się na terenie park Donoval. W całych Donowałach do dyspozycji do jest po 11 km od tras zjazdowi. 5 km praz jazdových sú červené, 2 dobrých načiažok i 6 km, to je 2%. potom Ra Razem 14 orčíkov i 2 křesla, zvyťomky kreselkové. Jeden je skombinovaný s gondolami, ktorý kurzuje na jednej línii křesla i gondoli na novom hole. Donovali je uh, yes, uh, podelený na dve čenšti, na novou hole i na zahradište. Nová hola to čenšť dla dobrých náčiažov, znajdujú sa tam trasy červoné, najdlhšia trasa zjazdová to povyše 2 km je Jezbuga. Parking mm -hmm. očivište to je darmový, dla všetkých goští tutaj v Donovalách, Všetky samochody môžu zastaviť darmovo tutaj mm -hmm. v samým centru Donovalov, to je centrálny parking, tam je možnosť parkovať povyše samochodów. A jakie dodatkowe atrakcje znajdują się jeszcze w tym ośrodku? Do dyspozycji tutaj jest gratis lodowisko dla wszystkich gości, którzy nie jeżdżą na nartach lub na desce. Lodowisko jest otwarte od rana, od dziewiątej do wieczora, do dziewiątej godziny. Kolejne są atrakcje jak trasy biegowe. W okolicy donowało powyższe 20 km trasy biegowych, które są przygotowane do stylu liżbowego. Kolejná atrakcia sú tie zapšenky, ktoré sa možno zavládiť v po centru alebo v kancelárii, v biurze, ośrodka. Bardzo tu veľa atrakcií, tých, ktorí nie neježdú na nas. ďalšie interesuje jazdať na snowboarde. Za moimi plecami znajduje si snowpark a ze mnou človek, ktorý zajmuje się tým snowparkiem. No momentálne na začiatku sezóny u nás v Riders Parku nemáme toho veľa. Máme zo pár prekážok nejaké boxy, mailboxy, raily niskie. je to pohadzané na lúke, ale dá sa to jazdiť, da sa to šrediť. Potom v sezóne budú kikre. Mávame tu zväčšie 4 kikre, 14 osaditeľných prekážok, jazditeľných džibov a kikre sú od najmenších 4 metre, končí to pri 14 na spodnom kikri. Deska sprawiła się wyśmienicie. Po takim wysiłku najlepiej jest uzupełnić stracone kalorie. Zajrzyjmy więc do pobliskiej restauracji. Ciekawostką jest to, że to właśnie stąd rozwożona jest pizza w najdalsze miejsca w Donowalach. Znajduje się teraz przed najstarszym hotelem w Donowalach. Jest to w zasadzie obiekt zabytkowy, dlatego że powstał w 1935 roku. W środku znajdują się liczne pamiątki, które dokumentują historię tej miejscowości. Teraz ja sobie wejdę do środka i odpocznę.